Jest taki jedyny dzień na świecie, to święto mamy i taty. Łza się kręci w oku. O tym ważnym święcie wszyscy pamiętamy i dla naszych rodziców bal ogłaszamy. Zapraszamy Cię, mamo, zapraszamy Cię, tato. Podajmy sobie ręce przy wesołej piosence.
Ale mam szczęście, to za wydarzenie. Chciałam zjeść ciastko, spełnił ktoś marzenie. Takie jak U F O latają sobie, papier nazywam ja ciastka gonię, ja ciasteczka gonię, miam, miam. Jedna taca, druga taca, ja tacami wciąż obraca, ciastka białe i różowe, żółte, lila, kolorowe, czekoladą śmietankowe, pełne kremu pistacjowe. Czy nie cudownie poszaleć sobie w kuchni, w salonie i przy garderobie. W rytmie na łódce i głowie, nie myślę o smakach, tańczę, co lubię, tańczę to, co lubię, je, je. Jedna taca, druga taca, ja tacami wciąż obraca, ciasta białe i różowe, żółte, lila, kolorowe, z czekoladą śmietankowe, pełne kremu pistacjowe. Jedna taca, druga taca, ja tacami wciąż obraca, ciastka białe i różowe, żółte, lila, kolorowe, czekoladą śmietankowe, pełne kremu, ciastka białe i różowe, żółte, lila, kolorowe, czekoladą śmietankowe, pełne kremu Pełne kremu, pistacjowe!
Rodzina Nowaków, jak w każdą niedzielę, pojechała do parku, gdzie ludzi było wiele.
Spacer miał być krótki, tak mówiła mama tacie, lecz co z niego wyszło, zaraz się przekonacie.
Przepraszam, że przeszkadzam. Mam ważne pytanie. Muszę jak najszybciej zadać je mojej mamie. Szukam mamy wszędzie i znaleźć nie mogę. Może pan pomoże i wskaże nam drogę.
Może bym wam pomógł, lecz jak widzisz, czytam.
Ależ jest pani miły, ja tylko grzecznie pytam. Minut temu, trzy lub cztery, szły tą drogą na spacerek. Mamy różne w różnych strojach, nie wiem, która była twoja. Najładniejsza, proszę pani, włosy, kucyk albo luzem, mogła gdzieś gonić za małym łobuzem.
Gonić za łobuzem?
Ktoś uciekł z więzienia? Zakradł? No nie do końca. Ten łobuz to nasz młodszy brat.
Ach, teraz rozumiem, jednak pomóc ci nie umiem.
Najlepsza drużyna to moja rodzina. Najlepsza drużyna to moja rodzina. Do Do ludzi możesz po rozum pójść, ale do mamy pójdziesz po serce. Tata nauczy, nie zostawiać nóg, dziadek nauczy, jak podawać ręce. Najlepsza drużyna to moja rodzina. Najlepsza drużyna to moja rodzina. Gdy będzie trzeba, obroni się brat. W rodzinie siła, każdy to powie. I jeszcze babcia wie o tym świat. Ostatni ratunek, nasze pogotowie. Najlepsza drużyna to moja rodzina. Najlepsza drużyna to moja rodzina.
Kiedy kłopoty ogromne są, gdy wątpliwości w głowie same, twoja rodzina i rodzinny dom to tylko odpowiedzi na pytania oceanie. Najlepsza drużyna to moja rodzina. Najlepsza drużyna to moja rodzina. Może pani, gdy tu stała, moją mamę tu spotkała?
Po czym poznać, że to mama, jak wygląda?
Jak dama, wysoka, trochę mniej niż tata, w rękach ma mojego brata.
Musi go mama czasem podrzucić do cioci.
Gdy nie jest mamą, to bardzo psoci. Czasu nie ma do stracenia. Szukamy dalej, do widzenia.
Do widzenia.
Umiesz wytłumaczyć sny, uspokoić mnie. Ty ocierasz moje łzy, kiedy jest mi źle na świecie jest bardzo wiele miłości. Jedna się kończy, a inna zaczyna. Lecz ta, która zawsze w mym serduszku gości, to ta najważniejsza maszyna. Na świecie jest bardzo wiele miłości. Jedna się kończy, a inna zaczyna. Lecz ta, która zawsze w mym serduszku gości, to ta najważniejsza maszyna. Umiesz w klocku zrobić dom, namalować las. Naucz mnie pamiętać go i zatrzymać czas. Na świecie jest bardzo wiele miłości. Jedna się kończy, a inna zaczyna.
Stój, synku, stój, raz, dwa, idziemy za rączkę, ty i ja.
A gdzie idziemy? O co tyle krzyków?
Nasza rodzinka czeka na placyku, są tam huśtawki i karuzele, z bratem i siostrą będzie weselej.
No dobra. Uwaga, uwaga, przerwijcie zabawę. Mam do was bardzo, bardzo pilną sprawę.
Coś pan zgubił, co się stało?
Zgubiłem córkę i syna, żeby tylko było mało. Poszedłem po loda, bo ładna dziś pogoda, a nie wróciłem. Już dzieci zgubiłem. Żona z drugim dzieckiem także gdzieś tu była i najwyraźniej żona się zgubiła.
A jak wygląda pan nasz synek?
Rozczochrany, trochę siniaków, trochę biegów, nigdy nie siedzi, zawsze jest w biegu.
A żona?
Wysoka odrobinę, zawsze ma wesołą minę.
Poszła chyba tamtą drogą, może inni coś pomogą.
Nie ma chwili do stracenia, biegnę szybko, do widzenia.
Nie ma taty, nie ma synka. Gdzie podziała się rodzinka?
Były tu moje siostry i tata, a teraz nie ma ani taty, ani siostry, ani brata.
Był tu jeden pan, co szuka mamy ze synkiem. Był podobny do ciebie odrobinkę, może to twój tata.
A gdzie, a gdzie poszli, czy ktoś z was wie?
Chyba w prawo.
Albo w lewo.
Mi się zdaje, że na wschód.
Ojej, pójdę sobie chyba w przód. Zgubiłem córki i syna. Gdzie podziała się rodzina?
Ach, to pan jest ten tata, co za nim żółta tak lata?
Być może pomożesz?
Oczywiście, wskaże droga. Córeczki, gdzie jesteście? Mama!
Tato, jesteśmy tutaj! Widzę synków, widzę żonę. Poszukiwanie zakończone!
Złożę ci, tato, takie życzenie, niech twój samochód zacznie się zmieniać, niech się wyduwa co noc niewiele, niech porastają futrem fotele, a dnia pewnego garaż odmykasz, a tam Mercedes zamiast hecika.
A złota rybka, co pluszczy w falach, życzenia dla mamy niech spełni od zaraz. Samo niech się pierze, zmywa, niech się sam odkurza dywan. A w prezencie stolik bajkowy mam, który zawsze się nakrywa sam. Na tym stoliku na zawołanie zjawi się obiad albo śniadanie.
My do szczęścia dorzucamy woreczki z życzeniami. Radość i uśmiech, miłość i zdrowie, szczęście i sukces. Na waszej drodze niech towarzyszą wam nieustannie, a wszystkie smutki niech zginą marnie.
My dla naszych rodziców dziś mamy najpiękniejsze kwiaty słów. Słowo miłość za wasze troski, słowo wdzięczność za wasz trud. Dar to skromny dar dziecięcy, wyśpiewany z serc jak z nut.
Dla mam i tatusiów zagram utwór Zamieć.
Życzę ci, kochana mamo, stu lat życia w ciągłym uśmiechu i samych radosnych oddechów, milion pięknych chwil bez złości oraz wiecznej pomyślności.
Dla rodziców zagram Stary Donat.